Księga Barucha, rozdział pierwszy. Oto słowa księgi, którą w Babilonie napisał Baruch, syn Neriasza, syna Machsejasza, syna Sedecjasza, syna Asadiasza, syna Hilkiasza. W piątym roku, siódmego dnia miesiąca, od czasu jak Chaldejczycy zajęli Jerozolimę i zniszczyli ją ogniem. Słowa tej księgi czytał Baruch wobec Jechoniasza, syna Jojakima, króla judzkiego, wobec całego ludu przychodzącego na to czytanie, wobec możnych synów królewskich, starszyzny, wobec całego ludu, od najmniejszego aż do największego, wobec wszystkich mieszkających w Babilonie nad rzeką Sud. A oni płakali, pościli i modlili się przed Panem. Nazbierali też srebra, ile kto mógł dać. Posłali je do Jerozolimy do kapłana Jojakima, syna Hilkiasza, syna Szaluma, i do innych kapłanów, do całego ludu i do znajdujących się z nim w Jerozolimie. Wówczas też Baruch otrzymał z powrotem dnia dziesiątego miesiąca Siwan, zabrane niegdyś ze świątyni naczynia domu pańskiego, aby je zawieźć do ziemi judzkiej, srebrne naczynia, które sprawił Sedecjasz, syn Jozjasza, król judzki. Zabrane potem, gdy uprowadził Nabuchodonozor, król babiloński, Jechoniasza, zwierzchników, rzemieślników, możnych wraz z ludem pospolitym z Jerozolimy i, z- i zaprowadził ich do Babilonu. Rzekli: posyłamy wam srebro, kupcie za nie czego potrzeba na całopalenie, ofiarę zadośćuczynienia i kadzenia. Uczyńcie też mannę i ofiarujcie na ołtarzu Pana, Boga naszego. Módlcie się o zdrowie Nabuchodonozora, króla babilońskiego, i o zdrowie Baltazara, syna jego, aby był ich dni, aby były ich dni na ziemi jak dni nieba. Niech nam Pan da męstwo, niech oświeci nasze oczy, byśmy mogli żyć pod osłoną Nabuchodonozora, króla babilońskiego, i pod osłoną Baltazara, jego syna, byśmy im służyli przez wiele dni i znaleźli u nich łaskę. Módlcie się też i za nas do Pana Boga naszego, ponieważ zgrzeszyliśmy przeciw Niemu, a zapalczywość i gniew Jego do obecnej chwili nie odwróciły się od nas. Przyjmijcie tę księgę, którą wam przesyłamy, aby była odczytana w dniu święta i w dniach zebrań. Mówić będziecie: Panu Bogu naszemu należna jest sprawiedliwość, nam zaś rumieniec wstydu na twarzy.
Jak to jest obiecane oraz każdemu człowiekowi na ziemi judzkiej i mieszkańcom Jeruzalem, królom, zwierzchnikom, kapłanom, prorokom i przodkom naszym, ponieważ zgrzeszyliśmy przed Panem, nie wierzyliśmy Jemu, nie byliśmy posłuszni głosowi Pana Boga naszego, by pójść za przykazaniami, które nam dał. Od czasu, kiedy Pan wyprowadził przodków naszych z ziemi egipskiej, aż do dnia dzisiejszego byśmy byliśmy niewierni wobec Pana, Boga naszego. Byliśmy tak niedbali, iż nie słuchaliśmy Jego głosu. Przylgnęły przeto do nas nieszczęścia i przekleństwo, jakimi Pan zagroził przez Mojżesza, sługę swego, w dniu, w którym wyprowadził przodków naszych z Egiptu, aby nam dać ziemię opływającą w mleko i miód, jak to jest obecnie. Nie byliśmy posłuszni głosowi Pana Boga naszego, przekazanemu we wszystkich mowach proroków, których posłał do nas. Każdy chodził według zamysłów swego serca, swego złego serca. Służyliśmy bowiem cudzym bogom i czyniliśmy, co jest złe w oczach Pana, Boga naszego. Koniec pierwszego rozdziału Księgi Barucha.